Witam wszystkich. Nazywam się Rain. Nie jestem bogatą kobietą maltretowaną przez teściową, ale byłam maltretowana przez własnych rodziców. Ta historia opowiada o moim bezużytecznym mężu, Charliem, i o tym, jak moi rodzice wspierali go bardziej niż mnie. Nigdy wcześniej nikomu nie opowiadałam tej historii, ponieważ nie mam wielu ludzi w moim życiu. Charliego poznałam jakieś sześć lat temu na portalu randkowym. Miał przyzwoitą pracę i wydawał się dobrym facetem. Charlie nie był jakimś rycerzem w lśniącej zbroi, ale zdecydowanie był dobrym chłopakiem. Spędziliśmy razem kilka wspaniałych lat na początku naszego związku. Spotykaliśmy się przez cztery lata, a potem pobraliśmy. Był dla mnie świetnym partnerem i szybko stał się ulubieńcem moich rodziców. Czułam jednak do niego pewną niechęć z tego powodu. Podczas każdego rodzinnego obiadu moi rodzice mówili takie rzeczy jak: jesteśmy szczęśliwi, że mamy cię w naszej rodzinie, Charlie. Rain w końcu dokonał dobrego wyboru w życiu, przyprowadzając cię do nas. Bóg naprawdę odpowiedział na nasze modlitwy i dał nam to, czego chcieliśmy. Zawsze chcieliśmy mieć syna, ale nigdy go nie mieliśmy. Jesteś takim miłym młodym człowiekiem i idealnie pasujesz do naszej rodziny. Tak, deszcz jest w porządku i w ogóle, ale nie może być naszym synem. Ona tego nie rozumie. Rain zawsze była trochę samolubna i chciwa uwagi. Cieszymy się, że wytrwałeś przy niej pomimo jej wad. Oni mieli rację. Byłam samolubna i chciwa uczuć. Moi rodzice zawsze chcieli mieć syna, ale nie mogli. Próbowali nawet przez jakiś czas po urodzeniu mnie, ale nie było to możliwe. To sprawiło, że przez całe życie żywili do mnie urazę. Kiedy byłem mały, nie mogłem zrozumieć, dlaczego zaniedbywali mnie i faworyzowali inne dzieci, jeśli były chłopcami. Zawsze narzekali na mnie i na to, że stracili syna. Gdy dorastałem, byłem zdeterminowany, by udowodnić im, że mogę być równie dobry jak syn. Miałem świetne oceny. Poszedłem na studia i dostałem dobrą pracę. Wysyłałem im nawet comiesięczne zasiłki, by nie musieli już pracować. Mimo to nigdy mnie nie docenili. Charlie nic dla nich nie zrobił, ale oni kochali go bardziej niż mnie. Próbowałam odepchnąć od siebie urazę, ponieważ byłam szczęśliwa, że moi rodzice w końcu zaakceptowali mój wybór. Charlie również cieszył się z uwagi, jaką otrzymywał od moich rodziców. Jego rodzice wyrzekli się go, a ja nie wiedziałam dlaczego. Żaden z jego krewnych nie przyszedł nawet na nasz ślub. Powoli zaczęłam rozumieć, dlaczego prawie wszyscy w jego życiu się od niego odcięli. Był złodziejem.
Chciałabym przesadzić, ale tak nie jest. Na początku zaczęło się od tego, że był leniwy. Pewnego dnia nagle podjął gorzej płatną pracę, ponieważ nie chciał już pracować przez wiele godzin. Powiedział, że chciał uniknąć depresji, więc zdecydowałem się zmienić pracę w mojej firmie i przyjąłem niższe stanowisko z obniżoną pensją, aby pomóc. Dlaczego miałbyś to robić, Charlie? To poważna obniżka pensji, która wpłynie na nasze życie, powiedziałam. Dlaczego miałoby to wpłynąć na nas? Zarabiasz wystarczająco dobrze, aby wspierać nasz styl życia, po prostu wpłać więcej pieniędzy na nasze wspólne konto. To rozwiązałoby wszystko, odpowiedział. Nie możesz tak po prostu zakładać, Charlie, takie rzeczy wymagają rodzinnej dyskusji. Jeśli chcesz ode mnie więcej pieniędzy, powinieneś najpierw ze mną o tym porozmawiać. Nie masz szacunku dla mojego zdrowia psychicznego. Dlaczego w ogóle miałbym z tobą o tym rozmawiać? Jesteśmy małżeństwem, więc nie ma już moich ani twoich pieniędzy. Przestań dramatyzować, powiedział Charlie. Byłam trochę zirytowana tym, jak swobodnie Charlie podchodził do całej sprawy i martwił mnie fakt, że odmówił rozdzielenia naszych finansów. Ale nadal go wspierałam, bo go kochałam. To był jeden z największych błędów, jakie kiedykolwiek popełniłam. Chłopaki, ten człowiek wydawał wszystkie swoje pieniądze i czas na gry wideo. Tak. Wydawał na nie wszystko, co zarobił. Wpłacił pięćset dolarów na nasze wspólne konto, ale później wyjął jeszcze więcej dla siebie, powiedziałam. W przeszłości Charlie i ja kłóciliśmy się o to niezliczoną ilość razy. Drenuje moje oszczędności i zabiera prawie całą moją wypłatę. Czasami nawet nie dokładał się do gospodarstwa domowego. Nie pomagał też w wycieczkach. Jedyne, co robił, to pracował, grał w gry i wydawał pieniądze na rzeczy, które chciał. Miałam dość bycia wykorzystywaną finansowo. Żadne rozmowy nie pomagały. Zamiast tego zawsze odwracał się do mnie plecami i krzyczał na mnie. Moi rodzice również stanęli po jego stronie. Powiedzieli, Rain, dlaczego twój mąż dzwoni do nas, mówiąc, że wykorzystujesz go finansowo? To do ciebie bardzo niepodobne, Rain. Lepiej się wytłumacz, powiedziałam. Tato, nie znęcam się nad nim finansowo. W rzeczywistości jest wręcz przeciwnie. Drenuje moje oszczędności i zmusza mnie do płacenia za dziewięćdziesiąt procent naszych domowych wydatków. I co z tego, Rain? Ludzie muszą wydawać pieniądze na rodzinę po ślubie. To wstyd, że nie pozwalasz Charliemu korzystać z twojej karty kredytowej. Karzesz go za to, że nie ma takiej wymyślnej pracy jak ty. Jak to się stało, że jesteś taka chciwa?
Mamo, on już wcześniej nadużywał moich kart kredytowych. Dlatego nie pozwalam mu już z nich korzystać. Nie mogę ryzykować naszej przyszłości wiedząc, że nie kontroluję swoich wydatków. Ale moi rodzice i tak stanęli po stronie Charliego. To jeszcze bardziej mnie rozzłościło. Wiedziałam, że wykorzystuje moich rodziców, by zmusić mnie do oddania mu wszystkich pieniędzy. Stopniowo cała moja miłość do niego zanikała. Ale pewnego dnia wszystko osiągnęło punkt krytyczny. Odkryłam, że bez pozwolenia pobrał z mojego osobistego konta dwadzieścia tysięcy dolarów. Na co je wydał? Na nowy komputer do gier i akcesoria. Byłem wściekły. Próbowałem anulować opłaty, ale bezskutecznie. W ostateczności postanowiłem zgłosić sprawę na policję. Charlie był wściekły, gdy przyszli go aresztować. Byłam zdecydowana, że moje małżeństwo musi się skończyć. Musiałam się wydostać. Nie zdawałam sobie sprawy, że przez moją decyzję stracę nie tylko Charliego. Wysłałam S M S a do rodziców, aby powiedzieć im, co się stało. Nie chciałam, by dowiedzieli się o tym od kogoś innego, więc powiedziałam im w nocy. Zobaczyli wiadomości, ale nie odpowiedzieli. Martwiłem się trochę ich milczeniem, ale byłem zbyt wyczerpany, by o tym myśleć, więc poszedłem spać. Następnego ranka obudziłam się i zobaczyłam S M S a od Charliego. Napisał: hej żono, wyszedłem już z więzienia. Jesteś zaskoczona? Cóż, ja też. Nigdy nie sądziłem, że to twoi rodzice wpłacą za mnie kaucję. Co? Moi rodzice wpłacili kaucję, to niemożliwe. Nigdy by mi tego nie zrobili. Mylisz się, Rain. Jeden mój telefon i twoi rodzice byli chętni mi pomóc. Nawet przeklinali cię, kiedy byli na posterunku policji. Muszę powiedzieć, że bardzo się na tobie zawiedli. Słysząc te słowa, skręciło mi się w żołądku. Nie chciałam uwierzyć, że moi rodzice mogliby zrobić coś takiego. Pobiegłam do ich domu, aby uzyskać odpowiedzi. Nie miałam pojęcia, dlaczego wpłacili za Charliego kaucję. Starałam się ich w to nie mieszać. Ale i tak udało im się porozmawiać z Charliem i zapłacić za niego kaucję. Byłam naprawdę zła, myśląc o tym, co zrobili. Weszłam do domu rodziców i powiedziałam: mamo, tato, proszę, nie mówcie mi, że wpłaciliście kaucję za Charliego. Nie mówcie mi, że to, co słyszałam, jest prawdą. Nie mogę uwierzyć, że mogłaś zrobić coś takiego, Rain. Wychowaliśmy cię lepiej. Karzesz Charliego, bo cię nie posłuchał. Po ślubie ma pełne prawo używać twojej karty kredytowej. Wszystkie twoje pieniądze to też jego pieniądze. Nie zrobił nic złego, powiedział mój tata.
Tato, on mnie okradł. Zabrał z moich kont dwadzieścia tysięcy dolarów. I to po tym, jak już wcześniej opróżnił nasze wspólne konto. Kiedy to się skończy? Odpowiedziałem, wiemy, że kontrolujesz go finansowo. Rain. To nie w porządku zawstydzać własnego męża za wydawanie pieniędzy. Byłaś dla niego złą żoną. Charlie powiedział nam, jak odmówiłaś wpłacenia więcej pieniędzy na wasze wspólne konto. Małżonkowie nie powinni ukrywać przed sobą swoich pieniędzy. Charlie niczego przed tobą nie ukrywa, upierał się tata. Charlie nie ukrywał pieniędzy, bo nie miał nic do ukrycia. Po każdej wypłacie nie miał już pieniędzy. Ledwo dokładał się do naszych domowych wydatków. O mój Boże, zawstydzasz człowieka za to, że zarabia mniej od ciebie. Co biedny Charlie może zrobić, gdy zarabia tak mało? Nie mogę uwierzyć, jakim chciwym i samolubnym bachorem się stałeś, powiedział ze złością tata. Bez względu na to, co powiedziałam, moi rodzice nadal wspierali Charliego. Powinienem był to przewidzieć. Zawsze woleli go, bo był mężczyzną. Charlie wypełnił lukę w ich sercach, wynikającą z braku syna. Dobra i odnosząca sukcesy córka im nie wystarczała. Mimo to myślałam, że nie wybiorą żadnego mężczyzny ponad własne dziecko. Myliłam się, moi rodzice byli całkowicie beznadziejni. Zraniły mnie ich słowa, kiedy mnie obwiniali. Byłam rozczarowana i smutna, ale nie byłam gotowa na to, co powiedzieli później. Rain, naprawdę zmieniłaś się w okropną kobietę. Wstydzimy się tego, kim się stałaś. Nie możemy być związani z tak samolubną córką jak ty, więc twój ojciec i ja podjęliśmy pewne decyzje. Zaprosiliśmy Charliego do naszego domu. Zostanie z nami, dopóki się nie opamiętasz. Zapłacimy za jego adwokata i wszystko inne. Lepiej wycofaj sprawę i przyjmij go z powrotem, albo się ciebie wyprzemy. Zamieszkasz z człowiekiem, który mnie okradał i wykorzystywał finansowo przez lata. Naprawdę zamierzacie się mnie wyrzec z tego powodu? Nie mówisz poważnie. Mówimy poważnie, Rain. Czas dać ci nauczkę. To, że jesteś niezależna finansowo, nie oznacza, że możesz robić, co chcesz. Charlie był dla nas takim dobrym zięciem. Nadszedł czas, abyśmy stanęli w jego obronie i pomogli mu w tym trudnym czasie. Jest już dla nas jak syn, więc pozwolimy mu zostać z nami, dopóki nie zrozumiesz swojego błędu. Nic nie mogło mnie na to przygotować. Myślałam, że moi rodzice są stronniczy w stosunku do mojego męża, ale nigdy nie sądziłam, że wyrzekną się mnie dla niego. Nieustannie chwalili mojego nadużywającego alkoholu męża za jego złe decyzje i umniejszali moją odpowiedzialność. To, co powiedzieli tamtego dnia, całkowicie wstrząsnęło moim sercem.
Cała miłość, jaką do nich żywiłam, zniknęła. Zdałam sobie sprawę, że przez całe życie kochałam niewłaściwych ludzi, ale nie zamierzałam dłużej pozwalać im na wykorzystywanie mnie, więc powiedziałam, w porządku, panowie, miejcie go w tym domu. Ale jeśli tu zamieszka, przestanę wysyłać wam pieniądze. Nie zapłacę ci ani centa, więc możesz iść i wydać je na mojego męża nieudacznika. Spodziewaliśmy się tego po tobie, Rain, już wiemy, jaką jesteś samolubną osobą. Nie musisz wysyłać nam pieniędzy. Potrafimy o siebie zadbać. To tak, jakbyś groził nam pieniędzmi. Posłuchaj mnie, Rain, nie możesz używać swoich pieniędzy do kontrolowania nas. Zarobione pieniądze uczyniły cię dumnym. Pokażemy ci, jaki błąd popełniłeś, używając swoich pieniędzy do manipulowania ludźmi. Nie ma powodu, byśmy utrzymywali z tobą kontakt. Nie przychodź do tego domu i nie rozmawiaj z nami więcej. Spojrzałem na mamę, która zgodziła się z tatą. Oboje kazali mi odejść i nigdy więcej się nie pokazywać. Powiedzieli nawet, że nie powinnam do nich dzwonić ani wysyłać es em esów. Wzięłam sobie ich słowa do serca i wyszłam z domu. Nie płakałam przy nich, ale załamałam się w samochodzie. Płakałam tak bardzo, że musiałam zjechać na pobocze, by zadzwonić do siebie. Spędziłem ponad trzydzieści lat mojego życia próbując zdobyć miłość moich rodziców, a oni wyrzucili mnie jak śmiecia. Traktowali mnie jak śmiecia i nazywali śmieciem. Tego dnia czułam się, jakby mój świat się skończył. Wróciłam do domu i zasnęłam z płaczem. Następnego dnia Charlie zadzwonił do mnie, żeby pochwalić się, że ukradł moich rodziców. Zamieszkał już w moim starym pokoju i zadzwonił, aby powiedzieć mi, jak bardzo moi rodzice mnie nienawidzą i kochają go bardziej. Powiedział, zgadnij co. Rain, jestem teraz w twoim cennym pokoju. Twoi rodzice nawet po mnie przyjechali. Naprawdę cię teraz nienawidzą. Odpowiedziałem, Charlie, jesteś nagradzany za swoje zbrodnie. To musi być zabawne mieć kochających rodziców, którzy nawet nie są twoi. Powiedział, że tak łatwo było manipulować ich deszczem. Nie musiałem nawet próbować. Biegałeś za nimi jak pies, ale oni nigdy cię tak nie kochali. Szczerze mówiąc, myślę, że nienawidzili cię przez cały czas. Biedna mała Rain tak ciężko pracowała, by rodzice ją pokochali, a i tak poniosła sromotną porażkę. Nie mogłam już tego znieść, więc rozłączyłam się, podczas gdy on śmiał się z mojego nieszczęścia. Ten okropny człowiek miał nawet czelność wysłać mi zdjęcie, na którym leżał na moim starym łóżku.
Chciałam się rozpłakać, ale zamiast tego wzięłam się w garść i obmyśliłam plan. Zamierzałam dotrzymać obietnicy, że nie będę wysyłać rodzicom więcej pieniędzy. Wiedziałam, że brak kieszonkowego będzie dla nich bolesny, a Charlie w końcu pokaże swoje prawdziwe oblicze, więc przestałam wysyłać im pieniądze i czekałam. Zgodnie z moimi przewidywaniami. Zaledwie dwa dni po zakończeniu miesiąca moi rodzice zaczęli nękać mnie o pieniądze. Złamali swój własny zakaz kontaktu i zaczęli pytać, a potem żądać, czy wyślę im pieniądze. Mówili, dlaczego jeszcze nie wysłałeś nam pieniędzy? Wiesz, ile mamy rachunków? Odpowiedziałem, jakie pieniądze, tato? Już ci mówiłem, że nie wyślę ci więcej pieniędzy. Zabawne, że skontaktowałeś się ze mną po tym, jak z dumą powiedziałeś mi, żebym wyniósł się z twojego życia. Rain, nie bądź niegrzeczny. Rzeczy zostały powiedziane. Kiedy wszyscy byliśmy źli. Od tego incydentu minęły tygodnie. Nadszedł czas, aby przejść dalej. Rodziny nie chowają urazy. Więc teraz, kiedy potrzebujesz pieniędzy, nagle przypomniałeś sobie, że jestem rodziną. Wczoraj Charlie wydawał ci się bardziej jak rodzina. Dlaczego nie poprosisz go o pieniądze? To nie będzie możliwe, Rain. On za nic nie płaci. Zapłaciliśmy jego kaucję, rachunek za telefon i jedzenie. Wciąż prosi nas o pieniądze. W takim razie wykorzystaj swoje oszczędności, żeby go nakarmić. Jestem pewien, że zaoszczędziliście trochę z czeków, które wam dawałem. Już sięgnęliśmy do naszych oszczędności, kiedy zapłaciliśmy za kaucję Charliego. Zostało nam bardzo niewiele. Musisz wysłać nam pieniądze, Rain. To niesprawiedliwe, że trzymasz nad nami przeszłość. Nie, to jest całkowicie sprawiedliwe, mamo i tato. Przez lata traktowaliście mnie niesprawiedliwie, bo jestem dziewczyną. Wybraliście Charliego i kochaliście go tylko dlatego, że jest mężczyzną. Tak bardzo starałam się być dobrą córką, zdobyć wasze uczucie, ale wy pokazaliście mi, jak bardzo się myliłam. Powinnam była to zrobić dawno temu. Odcinam cię. Nie spotykam już w życiu ludzi takich jak ty. Lata zranienia i zdrady wylały się ze mnie. Całkowicie się na nich wyładowałam, mówiąc im dokładnie, jak bardzo byłam zła. Moi rodzice milczeli, gdy mówiłam. Kiedy skończyłam, zaczęli błagać o wybaczenie, ponieważ naprawdę potrzebowali mojej pomocy. Rozłączyłem się, nie słuchając ich dalej. Przewidywałem, że moi rodzice będą walić do moich drzwi z przeprosinami i błaganiami. Spodziewałem się nawet, że będą mieli do tego prawo. Ale moja zemsta stała się jeszcze słodsza, ponieważ Charlie zrobił coś głupiego, co sprawiło, że moi rodzice złożyli przeciwko niemu raport policyjny i wyrzucili go z domu.
Jeśli chcesz wiedzieć dlaczego, musisz zobaczyć tę rozmowę, którą z nimi odbyłam. Pewnego dnia pojawili się przed moimi drzwiami, aby spróbować ze mną porozmawiać. Nie otworzyłam drzwi, ale rozmawiałam z nimi od środka. Powiedzieli, Rain, musisz nas wysłuchać, kochanie. Chcemy przeprosić za nasze błędy. Nigdy nie powinniśmy byli wpuszczać obcej osoby do naszego domu. Jesteście rodziną i powinniście być naszym priorytetem. Zostaliśmy pochłonięci marzeniem o synu i nie zdawaliśmy sobie sprawy, jak zły jest twój mąż. Już drogo za to zapłaciliśmy. Charlie ukradł nasze karty kredytowe i wydrenował nasze oszczędności. Nie mamy już nawet pieniędzy na jedzenie. Rain, proszę, nie pozwól rodzicom głodować. Potrzebujemy twojej pomocy. Obiecujemy, że tym razem będziemy cię wspierać. Zgłosiliśmy już kradzież na policję i wyrzuciliśmy Charliego. Nigdy więcej nie postawi stopy w naszym życiu. Odpowiedziałem. Powinniście byli o tym pomyśleć, kiedy szczęśliwie wybraliście Charliego zamiast mnie. Teraz tylko ty jesteś odpowiedzialny za swoją sytuację. Wyślę ci pieniądze tylko na ten miesiąc, ale potem skończę. Macie miesiąc na zastanowienie się, co robić. Powiedziałem to i zostawiłem ich na ganku. Było mi trochę żal rodziców, ale potem przypomniałam sobie, jak niewiele dla nich znaczę. To wystarczyło, bym znów był zły. Wysłałem im trochę pieniędzy, bo nie mogłem pozwolić im głodować, ale to był ostatni czek, jaki im wysłałem. Tak jak mówili, moi rodzice złożyli raport policyjny, aby uzyskać cofnięcie opłat na ich kartach kredytowych. O dziwo, odesłali pieniądze, które wysłałem im ostatnim razem. Wciąż błagali mnie o wybaczenie. Błagania trwały tak długo, że zacząłem się do nich przyzwyczajać. Wiedziałem, że to nastąpi, ale nie spodziewałem się, że będą aż tak wytrwali. Jednak to, co zrobili później, było jeszcze bardziej nieoczekiwane. Przekazali mi swój dom w ramach przeprosin za wszystkie błędy, które popełnili przeciwko mnie. Moi rodzice pojawili się na moim ganku i zostawili tam dokumenty. Nie wiedziałem, co o tym myśleć. Najwyraźniej dostali też pracę. Żebym nie musiał już wydawać na nich pieniędzy. Zwróciłam papiery i jeszcze się z nimi nie skontaktowałam. Jeśli chodzi o mojego męża, to jest on teraz moim byłym mężem. Tak, złożyłam pozew o rozwód i wysłałam go do więzienia za oszustwo. Z podwójną sprawą przeciwko niemu, szanse Charliego na uniknięcie więzienia były niewielkie. Zgodnie z przewidywaniami, sędzia wsadził go do więzienia.